Targi Vivelo na Stadionie Narodowym w Warszawie dobiegły końca. 4 dni wypełnione niesamowitymi spotkaniami z autorami, z wydawnictwami, prelekcje, spotkania na płycie głównej z najfajniejszymi twórcami i twórczyniami, content creators, strefa. To wszystko mogliśmy przeżyć przez te 4 niesamowite książkowe dni. Niestety wszystko co dobre musi się skończyć, więc targi też dobiegły końca. Ja jestem mega z nich zadowolony, bo spotkałem bardzo fajnych ludzi, bardzo fajnych bookstagramerów, a w zasadzie ludzi pracujących w bookmediach, bardzo fajne spotkania na stoiskach wydawnictw i spotkania z autorami. Oczywiście targi książki nie mogłyby się obyć bez przywożenia książek do domu, którymi warto się pochwalić i powiedzieć, co dobrego udało się zdobyć. Mi w tym roku może nie poszalałem jak w zeszłym, ale 21 pozycji trafiło do mojej biblioteczki. Dajcie znać w komentarzu, ile wy przywieźliście i czy lubicie tego typu imprezy, a ja pokrótce omówię książki, które przywiozłem. To nie jest Miami Fernandy Melchor od wydawnictwa Artrage. Jest nietypowym reportażem właśnie z okolic i samego Veracruz. Jest to rodzaj reportażu literackiego, w którym autorka bardziej skupia się na snuciu opowieści, na pokazaniu nam pewnego obrazu miasta, tego jakie ono jest, tego jakie ma bolączki, a nie skupianiu się na konkretnych datach, na konkretnych osobach, a często też nie podaje ich chociażby dlatego, żeby chronić swoje źródła. Autorka pisała te teksty między rokiem 2002 a 2011. Książka dopiero teraz niedawno wyszła, bodajże w 2017, a do nas trafiła też w podobnych okolicznościach za sprawą wydawnictwa Artrage, które idzie coraz bardziej w reportaże, co mnie bardzo cieszy. Książka podobno niesamowita, porywająca, zupełnie inaczej pokazująca tamtą rzeczywistość i napisana w taki sposób, że ciężko się od niej oderwać. Po paru stronach, które przeczytałem, mogę to potwierdzić i wiem, że niedługo ją skończę, bo ciężko ją odłożyć na półkę. Justin Fenton, Miasto jest nasze, wydawnictwo Artrage. Jest to historia jednego z najbardziej niepokojących skandali korupcyjnych ostatnich 20 lat, według New York Timesa. Autorstwa nominowanego do Pulitzera reportera, który zdemaskował ciągnącą się latami działalność przestępczą gangu gliniarzy w Baltimore. Wszystko zaczyna się właśnie w tym mieście w 2015 roku, gdzie w całym mieście wybuchają zamieszki ze względu na śmierć Frediego Greya, 25-letniego czarnego mężczyzny, który zmarł w podejrzanych okolicznościach w policyjnym areszcie. Gwałtownie wzrasta ilość narkotyków na ulicy, liczba brutalnych przestępstw w Baltimore, w W ciągu roku w zaledwie 600-tysięcznym mieście ginie w wyniku zabójstw 342 osoby. Dowódca batalionu baltimorskiego pod presją burmistrza i śledztwa federalnego w sprawie śmierci Greya zawisłą nad ich komendą, zwraca się do pomocy do sierżanta Wayne'a Jenkinsa i jego elitarnej jednostki, która ma zmieść broń i narkotyki z ulicy. Książka wielokrotnie mi polecana, więc nie mogłem przejść obok niej w sposób obojętny. Kolejna książka, która była mi wielokrotnie polecana, to Powrót do Uluru Marka McKenna, też od wydawnictwa Artrage. Tematyka tej książki jest mi o tyle bliska, że niedawno Wam się też chwaliłem i opowiadałem o książce Terra Nullius Svena Lindqvista, właśnie dotycząca podboju Australii i traktowania ludności tubylczej aborygenów przez białych kolonizatorów. Książka przenosi nas do 1934 roku, gdzie został zamordowany aborygen Yokununu, za którym zabójstwem stał biały policjant Bill McKinnon. I książka jest zapisem prowadzenia tej sprawy, zapisem dochodzenia do faktów, ale też odkrywania rzeczy, które nie przedostały się do opinii publicznej, a które rzucają nowe światło na traktowanie i aborygenów, i zachowania białych na tym kontynencie. Nowa historia południa i północy Wiktora D. Cha i Ramona Pacheco Pardo od wydawnictwa Copernicus Center Press. Korea Południowa jest dobrze funkcjonującą demokracją, 10. gospodarką na świecie, liderem high-tech i jednym z najchętniej odwiedzanych przez turystów państw azjatyckich. Jej kultura przeżywa prawdziwy rozkwit, o czym świadczy Oscar za najlepszy film dla Parasite, wysoka oglądalność seriali takich jak Squid Games czy Niezwykła Prawniczka Woo i ogromna popularność światowego hitu Gangnam Style oraz zespołów K-pop. Natomiast Korea Północna jest położona w bogatym regionie biednym, krajem rządzonym przez autorytarny reżim dyktatora Kim Jong-una. Dysponuje arsenałem broni jądrowej i rakiet dalekiego zasięgu, który budzi niepokoje na całym świecie. Jakie okoliczności doprowadziły do tego, że jeden naród połączony wyjątkową historią żyje w tak różnych warunkach? Czy kiedyś nastąpi kres tego podziału, czy zjednoczenie dwóch Korei jest możliwe? Książka pokazująca, jak kraj się podzielił, jakie ma problemy, jak się różni kulturowo i czy w ogóle jest możliwe, że kiedyś będzie znowu całością i miejmy nadzieję, że całością w sensie demokratycznym, a nie pod dyktaturą rodu Unów. Klucz do nieśmiertelności Niklasa Brendorga, czyli jak natura i jej <clears throat> Klucz do nieśmiertelności, natura i jej sposób na długowieczność Niklasa Brendorga od wydawnictwa Copernicus Center Press to pozycja, która pokazuje, jak w naturze można być nieśmiertelnym, dochodzić do długowieczności. Jednym z takich przykładów jest pewien rodzaj meduzy, która Po długowiecznym życiu, gdy czuje zagrożenie albo gdy, nie wiem, ma taką ochotę, wraca do stadium polipa i rozpoczyna swój cykl życiowy od nowa, przez to będąc nieśmiertelną, no chyba że zostanie zjedzona. Książka Bombaj Mumbai, Podszepty miasta Iwony Szelezińskiej to opowieść z jednej strony w czasie, z drugiej strony w przestrzeni, ale też na styku faktu i fikcji, która pokazuje, jaki tak naprawdę jest Bombaj, a wszystko też jest nawiązywane do głośnej powieści Shantaram George'a Davida Robertsa. Książka pokazująca styk fikcji z faktem i jak wyglądają ulice Bombaju tak naprawdę teraz w odniesieniu do literatury. Dla mnie, który uwielbiał Shantaram, a jednocześnie jestem zafascynowany kulturą Indii i staram się sporo o tym czytać, książka będzie świetnym uzupełnieniem mojej biblioteczki. Paul Scraton, Duchy Bałtyku, Podróże wzdłuż niemieckiego wybrzeża. Książka, na którą, powiem szczerze, bardzo czekałem i która jak się tylko pojawiła, to wiedziałem, że muszę ją mieć, bo pokazuje... Książka bardzo fascynująca, bo pokazująca trudną historię Niemiec, szczególnie próbująca odpowiedzieć na pytania, czy zbrodnia choćby popełniona przed naszym urodzeniem, ale w kraju, którego paszport nosimy, wciąż nas w jakiś sposób naznacza. Czy nadal ponosimy odpowiedzialność za duchy na wybrzeżu? Te pytania oraz losy zatopionych okrętów i statków, biografii wielkich pisarzy, skrawki życia z NRD i trudnych lat zjednoczenia wyznaczają tor pieszej wyprawy autora. Uważność. Trening mindfulness na co dzień. Steven McKenzie, Craig Hassett od wydawnictwa RM. To lektura związana z mindfulnessem dla wszystkich, którzy poszukują tego nurtu u siebie, chcą się w tym szkolić albo na co dzień stosować techniki mindfulnessowe. Jest to podobno świetna książka, bo z jednej strony jest dużo teorii, a z drugiej są też ćwiczenia pozwalające właśnie wejść w ten mindfulness i stosować go w życiu codziennym. Ludowa historia kobiet od wydawnictwa RM to kolejna ciekawa pozycja, szczególnie w odniesieniu na przykład do chłopek, które zajmowały się historią kobiet, ale w czasach bardzo dawnych. Tutaj mamy przełom wieków, XIX-XX wiek i współczesność, skrawki z PRL-u. Wszystko tak naprawdę w formie esei, bo jest ich tutaj bardzo, bardzo dużo. Dowiemy się, jak wyglądała historia kobiet w ludowej Polsce, w Polsce przedwojennej i powojennej. Myślę, że jest to świetny głos do tego, aby zobaczyć, jak historia się kształtowała i w którym momencie tej historii jesteśmy obecnie. Ku gwiazdom. Antologia polskiej fantastyki naukowej od wydawnictwa 9. Tej pozycji raczej nie muszę Wam przedstawiać. To jest wydanie z 2023 roku, czyli w tej chwili najnowsze, bo następna przed nami. Jak zwykle świetny dobór autorów, bardzo dużo opowiadań, wszystkie właśnie w formie fantastyki naukowej, czyli nie takiego zwykłego science fiction, ale jednak fantastyki popartej gdzieś podstawami naukowymi. Dla mnie, nie dość, że jestem fanem serii i uwielbiam ją kolekcjonować i staram się mieć od paru lat zawsze nowe wydanie, tak więc na tych targach też nie mogłem się oprzeć, żeby je zakupić. Jemiolec. Kajetan Szkolaski i tutaj od razu zacznę od tego, że nie znałem tego wydawnictwa, dopiero je poznałem na targach. Zostałem namówiony do dwóch książek, z czego jedną autora bardzo znam, natomiast Kajetana nie znam. Będzie to moja pierwsza styczność z jego prozą, natomiast już wiem, że jest to bardzo ciekawe podejście do tematu. Polska całkowicie przechodzi na energię atomową. Rząd na czele z premierem Tomaszem Futurą chcą zadośćuczynić pracownikom Ogólnopolskiego Zakładu Produkcji Pojazdów Spalinowych, których dotknie redukcja etatów, tworzy Blask Futury, czyli niemal całkowicie samowystarczalne z pozoru idealne miasteczko. Grupa wylosowanych pracowników ma tam przez rok godnie żyć, a pod koniec każdego miesiąca pobierać wysoką pensję. Jest tylko jeden warunek. Cokolwiek by się nie działo, nikomu nie wolno opuścić miasteczka. Jednym ze szczęśliwców jest Julian Weigel, malarz karoserii samochodowych. Zależy mu na pobycie w Blasku Futury, ponieważ chce uzbierać pieniądze na leczenie matki, którą dotknęła tajemnicza choroba zwana jemiolcem. Inni wybrani nie mają tak szlachetnych intencji. W zamkniętym społeczeństwie zakładowe koleżanki i koledzy szybko pokażą prawdziwą twarz. Wkrótce w miasteczku dochodzi też do zdarzeń paranormalnych, a dobre intencje rządu zostają poddane w wątpliwość. Polska podobno lat 90., więc już mi się to podoba, szczególnie że jestem fanem serialu Dark, więc ten klimat, który tutaj się zaczyna kreować, bardzo mi go przypomina i już nie mogę się doczekać, kiedy sięgnę po tego polskiego autora i zobaczę, jaką przygodę mi zaserwował. Fanom fantastyki, sensacji Jakuba Ćwieka chyba nie muszę nikomu przedstawiać, bo pisze od tylu lat, że jest już jednym z tych nazwisk, które są bardzo dobrze wyrobione na polskim rynku wydawniczym. Tu mamy bardziej powieść sensacyjną. Po kilku latach spędzonych na emigracji do kraju wraca 60-letni Mariusz Kulewicz, zwany Kancerem. Z ukrytym pasem pełnym zarobionych funtów trafia na dworzec centralny, gdzie przed wyjazdem spędził kilka lat jako bezdomny. Tym razem ma tam być tylko przesiadka w drodze do zupełnie nowego życia, ale plakat informujący o zaginięciu dawnego kolegi z peronów przypomina Kancerowi o zaciągniętym kiedyś długu. Próba spłacenia go oznaczać będzie nie tylko ponowną konfrontację z brutalną rzeczywistością dworca, ale i konieczność zamierzenia się z własną mroczną przeszłością. Dla wszystkich, którzy znają Jakuba Ćwieka i jego styl i jego twórczość, będzie to świetna przygoda. Ja oczywiście jak zwykle takich perełek nie mogę się doczekać. No i nowa książka Klaudii Zacharskiej, Przeklęte trumny zawsze są zamknięte. Ci, którzy kojarzą Klaudię chociażby z mojego kanału i z wywiadu, który z nią przeprowadziłem, wiedzą, na co mogą trafić. Kiedy w idealnej, kochającej się rodzinie dochodzi do tragedii, na jaw wychodzą mroczne sekrety, a rzeczywistość ukazuje swoje drugie przerażające oblicze. Czy zdesperowana matka uwierzy w niewyobrażalne zło, w którym od lat borykają się bliscy jej męża? Czy uratuje córkę, czy wszystkich czeka śmierć? Klątwa zbiera żniwo, a walka z ciemnością stają się coraz trudniejsze. Genialne połączenie powieści obyczajowej i najmroczniejszej grozy, nie do odłożenia, kiedy już zaczniesz czytać. Dla mnie opis bomba, szczególnie że przy poprzedniej książce Nieśmiertelni bardzo dobrze się bawiłem. Po tą książkę sięgnę, szczególnie że wiem, że tutaj horror tak naprawdę jest przed nami ukryty i to my musimy na koniec odkryć, o czym tak naprawdę Klaudia chciała nam w drugiej warstwie powiedzieć. Cyjana nie mogłoby zabraknąć w moim zestawieniu od Jarosława Dobrowolskiego, bo już przymierzałem się od dłuższego czasu, żeby sięgnąć po tą książkę. Już ją zacząłem, więc jestem na bieżący. Wiem, że to jest świetny styl Dobrowolskiego. Już mnie wciągnął w swoją przygodę. Pełna akcji, pełna niesamowitych zwrotów, a wszystko w postaci wampira, który jest lekarzem i rzucił wszystko i wyjechał w Bieszczady, aby tam z jednej strony pomagać ludziom, a z drugiej przed czymś uciec. Przed czym? O tym musicie się dowiedzieć sami. Bartłomiej Sztobryn, Minerva 2049, polski cyberpunk dziejący się w nam doskonale znanej cyberpunkowej rzeczywistości, ale na naszym polskim podwórku. W roku 2049 projektowanie człowieka jest faktem. Rozwój modyfikacji genetycznych sprawi, że rodzice mogą zaprojektować swoje dziecko tak, by w przyszłości stało się tym, kim chce. Zniknęły choroby, zniknęły błędy ewolucji. Nie zniknęła jednak ludzka natura. Sam początek opisu sprawia, że po tą książkę najchętniej bym już sięgnął. Zresztą ja po każdą książkę, którą mam, sięgnąłbym w tym samym czasie, ale niestety nie jestem w stanie czytać 21 książek w tym samym czasie, bo przerasta to moje <laughs> możliwości poznawcze. Michał Biarda, 365 dni Grażynki. Ci, którzy kojarzą autora chociażby z jego rolek TikTokowych, wiedzą, że jest to świetna komedia. Ja mam nadzieję to sprawdzić, bo jest to pastisz 365 dni, których nie czytałem, bo wymiękłem po pierwszym rozdziale filmu, nie oglądałem, bo wymiękłem po pierwszych 10 minutach. No niestety dla mnie to jest straszny gniot. Natomiast jeżeli ktoś napisał tego pastisz, to już wiem, że mnie zaciekawi, bo w tej książce ci, którzy doskonale znają 365 dni i wiedzą, o czym jest, to jest tam Massimo, który porywa kobietę, która ma rok, żeby się w nim zakochać. Natomiast tu mamy Grażynkę, mamy mafiosę i mamy coś, czego byśmy się nie spodziewali, bo to nie mafioso niszczy życie Grażynce, ale Grażynka niszczy życie mafiosie. 40 haseł o demokracji to cienka książeczka z 40 hasłami dotyczącymi demokracji. Jest to pozycja dla młodszych i starszych, a w zasadzie dla dorosłych też, bo przy obecnym poziomie czytania ze zrozumieniem i znajomości demokracji ta książka, myślę, że Niektórym da nowy dostęp do wiedzy. Książka pokazująca, jak działa demokracja, jakie ma wyzwania przed sobą, jak my możemy na nią wpływać i jaka jest rola nas jako społeczeństwa. Oczywiście książka z podpisem nie tylko autorki Marii Sadroń, ale też marszałka Szymona Hołowni, więc dla mnie jest to świetna pamiątka z targów i warto po tą książkę sięgnąć. Ja już ją przeczytałem, stojąc w kolejce do Szymona Hołowni. I od wydawnictwa Zielona Sowa dwie powieści paragrafowe, czyli Pościg za agentem 9 Escape Room i Escape Room największa sprawa Sherlocka Holmesa. Książki bardzo fajnie wydane, z fajnymi ilustracjami, z dużą ilością łamigłówek, podpowiedziami i przygodą, która porwie nas na długie godziny. To w Sherlocku Holmesie i tak samo wygląda w Pościgu za agentem 9. Też masa zagadek, masa rozwiązywania, niesamowite obrazki, fajna szata graficzna, genialny zapach, wszystko, co można chcieć od tego typu książek. I nowa pozycja od Marcina Mortki, wydana przez wydawnictwo SQN, czyli Tapi o miękkiej kanapie, wielkich czarach i słoikach z dżemem. Jest to powieść dla trochę młodszych czytelników. Dla mnie będzie ciekawym uzupełnieniem mordkowego świata. Książka z małymi ilustracjami, bardzo fajnie wydana. Jest to, i o czym ja nie wiedziałem, bo to nie jest pierwsza jego taka książka, jest ich więcej, ale ta jest pierwsza wydana w wydawnictwie SQN, więc wiem, że z Mortką można spędzić całe życie od brzdąca po starszego czytelnika, więc tu też się nie mogę doczekać, bo nigdy się z tym nie spotkałem, a chciałbym zobaczyć, jak Marcin pisze dla młodszych. 21 książek, które nabyłem na targach. Mam nadzieję, że część Was zainteresowała, a może niektóre już czytaliście, bo nie są to tylko nowości. Dajcie znać w komentarzu, co o nich myślicie, czy po nie sięgniecie, a może już je czytaliście. I do zobaczenia w następnym filmie, który prawdopodobnie już niebawem też będzie na kanale. O miękkiej kanapie, wielkich czarach.